Nagrywam. Pociąg jedzie, Szymon leje. Wrzuciłem to na YouTube. Okej? <laughs> Okay? Szymon będzie miał lacha z tego.
Szymon, dawaj! Dawaj!
Roman, kurwa, w niebieskiej bluzie z House'a.
No kurwa, na podworku jest.
Endorfiny.
To nagrywać, będziecie to nagrywać?
Szymon.
Obróć
Szymon, jeszcze.
No na YouTube. E, jesteśmy pod torami.
Włączę
To jest Szymon. Szymon, przywitaj się. <laughs>
I. Ale będzie tu faza teraz.
Roman, przywitaj się.
Cicho.
Siema.
Siada, siada.
Przywitaj się, Szymon!
Siema, si i w ogóle. Dawaj tutaj siedzimy.
<laughs> A weź się zabrechaj.
Nie.
Proszę.
Nie umiem.
Nie pogrążysz.
<laughs> Pociąg jedzie.
Dobra, już jedzie.
Jedzie! Pociąg. Weź to wyłącz! Pociąg jedzie właśnie w tej chwili, której Szymon się tak bardzo boi. Ja mam zajebaną bluzę. Brudną. A to jest Roman. A to jest Szymon. Olki nie wam nie pokażę.
Ja, ale będzie faza, ja się tu boję. Weź chodź tutaj.
Znowu Szymon.
Jestem znowu Szymon. Ej, wiecie, że coś na YouTube się wchodzi?
Dobra.
Mogę? Szymon, to się przywitaj ładnie.
Si. No weź.
Jedzie pociąg, ale cicho.
Idę zobaczyć.
Nie burz.
Cicho, cicho. Macie tam głupio, bo tak siedzicie, a tam nawet nic nie widać.
<laughs> Jaki debil!
Z wrażenia.
Daj, ja będę nagrywał.
Nie! Nie.
No patrz, jak ja mam blisko.
No ale weź mi telefonu nie daje. Ja pierdolę! Daj to!
Ja, a patrz, jak mi się ugina, jaka belka jest połamana.
No.
O kurwa.